Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza. Jak słyszycie, może nie słyszycie, ale od rana pada deszcz, a ja jeszcze z wczorajszymi fantami, no po prostu wczoraj nie zdążyłem się pochwalić, co udało się wygrzebać na złomowisku, więc zrobię to dzisiaj z samego rańca, zanim pojadę do pracy, bo pewnie zaraz pojadę. Mimo deszczu, po prostu są, jak to powiedzieć, sprawy, jak ja to zawsze zresztą mówię, ważne i ważniejsze. Trochę mnie jakiś katar przez tą pogodę łapie, bo to raz lato, raz zima, rano nawet śnieg padał. Mniejsza z tym, katar ja mam 368 dni w roku, <laughs> także to przychodzi i odchodzi. Tu powstała moja taka mała <laughs> linia produkcyjna sreberko. Oczywiście ja tam nie popuszczam niczemu, nawet odzyskuję te najmniejsze kawalonciki, miedziuchy, które są w tych stycznikach ukryte, do wybijania sobie. Powiedzmy, że zmontowałem, po prostu wziąłem szczękę od imadła, otwór idealnie pasuje mi na niektóre styki do wybicia, do tego taka mała tulejeczka. Mała tulejeczka służy do wybijania tych mniejszych, idealnie tu pasuje. Docelowo, to była chwila potrzeby, po prostu docelowo chcę nawiercić sobie grubą blachę różnymi, powiedzmy, otworami i będzie miodziulo. To tak króciutko i pobieżnie, co się tutaj dzieje. I jeszcze bym chciał zdementować jedną pogłoskę, która gdzieś tam poszła w świat. Nie pracuję na złomowisku, nie jestem pracownikiem złomowiska, nie mógłbym, po prostu nie potrafiłbym. W zasadzie potrafiłbym, ale z pewnością bym wydał więcej <laughs> tam pieniędzy, niż bym zarabiał, więc no po prostu nie pracuję tam. No sorry za deszcz, jeśli mocno przeszkadza. Jeszcze jedna sprawa. No tu doszliśmy do małego, miało dojść do małego porozumienia. No nie uda się nakryć kosza koszem, mają ten sam wymiar, więc nie da się koszem zabezpieczyć gąsiora do wysyłki. Musiałbym go uciąć tutaj, żeby nakryć, a nie chcę mu robić krzywdy. Także no, w ten sposób nie da rady na pewno wysłać. Coś jeszcze? No nic więcej. Przechodzimy sobie do podsumowania. Mówię, jest bardzo fajnie, są jakieś ciekawe rzeczy. Jest coś, na czym można <laughs> nawet powiedzieć, zarobić jakieś eci-peci. Standardowo, narzędzia, pierdołki. O, chodź ta zobaczymy razem, co tam jest, bo ja już sam nie pamiętam, bo to było wczoraj. No i tak, ja sobie zacznę, jakby to powiedzieć, standardowo u mnie musi być niemalże codziennie, jak jestem na złomowisku, jakaś siekierka. Ta jest mała, nie wiem, czy tu będzie jakaś sygnatura, trochę pokryta rudą. Nieważne, siekiera to jest siekiera. Ja z siekier jestem zawsze zadowolony, bo to jakieś tam wiadomo złotóweczki czy inne tam jakieś <laughs> dźwięki wpadają za to.
Mam taką, ja kiedyś mówiłem, że to jest kowadełko, to nie jest kowadełko, to jest babka blacharska. Tam powinien być cały zestaw tego, no niestety <laughs> zestawu się nie udało znaleźć, ale mam już drugą identyczną taką babeczkę. Także jest fajnie, jest fajnie. Powiem wam tak, szyszunia. Szyszunia z zegara, to już jest pewnie klepnięta w tym momencie. Jest tutaj 375 ET. Może komuś to w czymś pomoże, będzie może wiadomo, do jakiego to było zegara. Także co, mamy szyszkę i coś jakieś tam pierdoły, już jest ok. Już jest ok, do tego dochodzi stara ręczna wiertareczka. No niestety, jak widać, nie ma tej rączki tutaj z tej strony, ale jest futerko, jest ta rączka, także dorobienie tej rączki, myślę, że dla kogoś, kto się zna na takich rzeczach, to nie jest żaden jakiś większy problem. Co tu mamy ciekawego? Powiem wam, było dość sporo takich starych zamków, tylko że one były niektóre w częściach, niektóre niekompletne. Wiadomo, to do regeneracji. Widzicie, co widać na zdjęciu, powiedzmy jakby to profilowym czy na ikonce, było tego bardzo sporo. Ja ich tam trochę wybrałem. Te, co wydawały mi się jakieś być <laughs> lepszejsze, czy powiedzmy, że działające w jakimś stopniu. Czy czegoś brakuje? Nie wiem, po prostu ja te zamki zawsze zabieram. Nie są z tego jakieś grube pieniądze, ale około 20 zł za taki zamek można sobie śmiało liczyć, jeżeli jest bez klucza. 10, 20, 15 nawet to i tak jest opłacalny, <laughs> powiedzmy, że biznes. Także tyle w temacie. Hakę leśną. Hakę motykę leśną. Z pewnością to taka kopaczka leśna. Czasami się trafiają tu sygnatury, na to warto zwrócić uwagę. Kiedyś udało mi się znaleźć taką niemiaszkową kopaczkę sygnowaną Radu, także no, na sygnatury zawsze warto zwracać uwagę. Mam tutaj dwie klamki do tych różniastych zamków. Jest jeszcze jeden zamek. Mówię, wziąłem trochę takich części, bo to różnie bywa. Tu jest złamana klamka, ale środek, jakby to powiedzieć, werk jest, wydaje mi się, że ok. No sorry za deszczysko, pada. No, nic za nie poradzę. Klucz, stary klucz do świec, to też zawsze warto zebrać. Zresztą ja zabieram wszystkie narzędzia, nie jestem jakiś mocno wybredny. Kluczyk, jak ja to mówię, hantelek, stary, wielofunkcyjny. No klucz rowerowy, co tu wiele mówić. Taką małą, fajną, fikuśną ramkę, piłkę do drewna. Z reguły już staram się ich nie brać, bo tego u mnie jest zawsze dużo, ale ta jest Taka, jakiej jeszcze nie miałem. To jest dziwna, dziwna sprawa, bo tu się chyba skręca, rozkręca. Nie wiem jeszcze, jak to działa, ale zabrałem, bo jakby to powiedzieć, urzekła mnie swoim wyglądem. Otwieracz wiadomych celów. Co tu mamy? Kluczyk, nic specjalnego. Żeliwną klamkę. Też ostatnio zabieram wszystkie żeliwne klamki. Oczywiście oprócz tych takich zwykłych, typowo prostych. Jakąś kłódeczkę. No kolejny otwieracz. Tego nigdy. Made in GDR. Tego nigdy. <laughs> Nigdy za dużo. Musi być wszędzie pod ręką. Mam trochę, no cztery. Ten jest blaszany. Szyldzik. Szkoda, że był jeden, bo całkiem taki fajny, można powiedzieć. Te były trzy. Trzy żeliwne stare szyldy do drzwi. Fajna sprawa dla kogoś, kto odnawia, no widać, jeden trochę jest przygięty, kto odnawia i renowuje stare, powiedzmy, drzwi. To jeszcze nie jest koniec. Coś z narzędzi. O, no taki, kiedyś miałem te Herkulesy, nie wiem, czy to jest Herkules akurat, to nie jest Herkules, ale klucz wielofunkcyjny, wydaje się być sprawny, działający, wszystkie końcówki widać, że nieobrobione, także no bardzo dobrze, tu 22, 17, 19, 24. Taki klucz jak najbardziej przyda się. Mam fajniasty, fajniasty kluczyk. Tego oczywiście nie oddaję, to trafia do mojej kolekcji kluczy, do mojego projektu, o którym <laughs> kiedyś wam wspomnę, albo kiedyś wam pokażę. Nie wiem, kiedy to nastąpi. I mamy tak, pierwsze fajne narzędzie. No według mnie jest to, bądź to była stara szrankownica, tak, do pił lub coś w tym sensie. Od razu wam powiem, że to nie są tanie narzędzia. Także takie coś mnie bardzo cieszy. Z fajnych narzędzi to oczywiście nie jest koniec, bo to jest moim najfajniejszym, powiedzmy, narzędziem z tego dnia, bo to też jeszcze nie jest koniec. Najfajniejsze u mnie z reguły zostaje na koniec. Tego klucza oczywiście w tej chwili nie sprzedaję, nie jest na sprzedaż. On trafia do <laughs> kolekcji moich kluczy nastawnych. No fajna sprawa, tym bardziej, że to wszystko jest działające. Możecie sami zobaczyć na żywo, jakby to powiedzieć. Działa, schodzi się, rozchodzi. Super sprawa. Te klucze też nie są tanie. Takie rzeczy mnie bardzo cieszą i zastanawiam się, no nie, już teraz mnie nie zastanawia, no wiem, no ludzie wyrzucają, bo ktoś w rodzinie umiera, ktoś w rodzinie po prostu sprząta po kimś i komuś jest to niepotrzebne, a u mnie <laughs> zawsze jest to potrzebne. I jakby to powiedzieć, na to by powiedzmy 99% osób nie zwróciło uwagi. Spójrzcie, brudne, w błocie, Nożyce nie są pogniecione, o, to jest stara lampa nożycowa. Pognieciony jest klosz, może ja was wezmę, będzie łatwiej to zobaczyć. Pognieciony jest klosz, ale to, że pognieciony jest klosz, to, że to jest brudne, wiadomo, jest brudne, to jest do oczyszczenia, do umycia. Widzicie, już się robi ładne. Klosz jak najbardziej, tym bardziej, że to amelinium, może komuś się uda wyklepać, wyprostować, nieważne. Klosz da się wymienić na inny i powiem no tak, same takie nożyce, na ich korzyść gra tutaj ten cały uchwyt, że jest kompletny i to jest w okolicach, no co będę kłamał, w okolicach 200 zł za taką lampę z kompletnym kloszem, także myślę, że bardzo dobrze. No mnie się <laughs> jakby, no była jeszcze trochę tam elektroniki, którą od razu ciapłem tam w ten karton, nie chciałem tutaj sobie <laughs> mieszać z kawałkiem płytki do takiego <laughs> złomu, także jak dla mnie, <clears throat> muszę zostać, bo ja na kolanach przed wami, jak dla mnie jak najbardziej wypadł na plus, ja zadowolony, mam nadzieję, że mieliście na co rzucić okiem, mnie się podoba, wam nie musi, trzymajcie się, do następnego, hej.